Z zapinami to też nie?
Witajcie w kolejnym odcinku. Znajdujemy się w Dąbrowie Górniczej. Montujemy dwie jednostki Rotenso Imoto, przystosowane typowo do grzania.
Ale z agregatu i tak nie robimy styropian tak.
Jest z nami pan Bogdan, pan Tomek, pan Roger i prawa ręka Karola, telefonista Rafał.
Mhm.
Jednostki będą ulokowane na piętrze. Pierwsza jednostka w tym pomieszczeniu. Zejdziemy tutaj korytkiem pod spodem, przejdziemy na tą ścianę. Klient nie chce, żeby na frontowej ścianie był agregat, więc będzie z tej strony. Druga jednostka na tej ścianie koło Bogdana.
Ale może coś szczerego w końcu powiesz, kurde, bo tak wszystko akceptuję.
Będzie za albo przed kominem, to się jeszcze okaże. Chłopaki muszą wszystko wymierzyć.
Nie, nie, nie.
Dobrze. W pierwszym pomieszczeniu na oko ile? 15 metrów kwadratowych?
20.
20. Jednostka będzie tutaj, gdzie stoi Bogdan. Odsunięta od okna, ponieważ gdzieś w tym miejscu, jak widzieliście na zewnątrz, idzie komin, więc trzeba się przewiercić za kominem. Ok, wstępne przymiarki, tak to będzie wyglądało. Pomieszczenie bardzo niskie, więc chyba do grzania całkiem dobrze to będzie działać. W komentarzach było pytanie, jakiej średnicy powinien być otwór. Odpowiedź brzmi odpowiedniej. A tak to wygląda na zewnątrz. Panie Roger, internauci pytają, jakiej długości kołku używacie.
<laughs> Tu mamy 240, montujemy, bo styropian jest 8, ściany grube, ale trochę sypkie. A tak, no to wszystko zależy, gdzie nam przyjdzie robić, nie? Raz jest ściana docieplona, raz jest niedocieplona, raz mało docieplona, raz dużo. Co za dużo gadać.
No i tak to będzie wyglądało. Jak to będzie? Korytko pójdzie na dół.
Tak, korytko pójdzie tak, pod parapetem, bo musimy wyjść z drugiej strony budynku. Musimy wyjść z drugiej strony budynku, żeby tam wisiał agregat, bo tutaj klienci nie chcą. Więc dlatego sobie puścimy taką drogą pod parapetem, ze spadkiem.
Przeliczyliście już, ile tej instalacji będzie metrów?
Jeszcze nie, jak sobie puścimy to teraz to, ale około 8 metrów
Około 8 metrów, ale bez dopuszczania czynnika się chyba nie obejdzie.
nie obejdzie się na pewno.
Zmierzymy sobie teraz, jak korytko ma przebiegać. Sznureczkiem z kredą.
Wyżej. Jeszcze wyżej. Jeszcze.
Dobrze, przytrzymaj tą drabinę, bo muszę wejść wyżej.
Hejterzy będą mieli co komentować.
To było się zakotwić.
Ciutkę niżej. Z 2-3 centy. No i myślę, że tak będzie si, nie?
U ciebie jest po ziemi, za co szukasz?
Naciąg mocno.
Strzelaj.
Korytka prawie gotowe. Z obliczeń Bogdana wynika, że mamy 11,5 metra instalacji. Otwór na odprowadzenie skroplin jest. Chłopaki rozciągają miedziuchę. Idziemy zobaczyć, co u Rogera. U Rogera już miedziucha rozciągnięta. Teraz kielichowanie. A zobaczymy jego wypociny.
Tylko nie to.
O, chyba mamy to. Jest? Pokaż pan.
No ja. Do takiego się mogę przyznać.
Widać, że fachowcy uczyli. Patrzcie. Obydwa kielichy wykonane. Przechodzimy do skręcania śrubunków. Z drugiego pomieszczenia instalacja niemal w całości poprowadzona. Zostały skropliny. Tak to wygląda. W tym miejscu będzie wisiał agregat. To jest przerwa na knopersa. Kolejny spec będzie robił kielichy.
Dalej. Kolejny spec, a najlepszy, dodaj.
No. To dawaj, dawaj, bo najlepszy.
Nie kolejny. Tak. <laughs>
Fani i fanki przede wszystkim są spragnione twojego kielicha.
Fani i fanki, zapraszamy. <laughs> Nie przesadzaj. Ciach, najpierw gradujemy, żebyśmy nie mieli żadnych nieprzyjemności.
Kolejny krok. Kielichowanie.
Kolejny krok, tak. Zobaczymy, co nam tu powstało.
No będzie, będzie panie.
Będzie co z tego? No to chyba dobrze, nie? Tak czy nie?
Bardzo dobrze.
Panie kamerzysto.
Fanki będą zadowolone.
Musimy powiedzieć, pana opinia też jest ważna.
Tak jest.
Nawet najważniejsza.
Najważniejsza. Nie ma to tamto.
Mamy drugi kielich.
Tak. Właśnie kończymy.
Bo ja powiem ci, że tu nigdzie nie widziałem tego.
No, to może. Bo jak żeś pakował makitę, to wsadzisz wszystko razem.
Okej, pójdę tylko po smar. Tak, w tym momencie smarujemy końcówki, żeby nam się nic nie szczępiło przy skręcaniu. Zawsze ma taki poślizg na tym, dzięki czemu się nie ściera tak nasza miedź
Tak jest. Nie ściera się. Miedź się nie ściera, bo jest miękko.
podczas dokręcania.
Fachowa robota, no fachowa.
O tym pamiętamy, bo to jest bardzo ważne. Dzięki temu nie mamy później żadnych usterek.
Tak jest.
Kiedyś pytaliście w komentarzach, co podkładać pod klimatyzację. Oto jest odpowiedź.
<laughs> Super clean.
Super clean, tak.
Stopka, która zawsze jest.
W torbie montera, tak.
Tak jest. Chyba że się skończy taśma, no to wtedy klapa.
Taśma musi być, więc mogę ci pokazać jeszcze, jak skropliny podleczą.
Panie Tomaszu, czemu tu jest tak dużo taśmy, co?
To jest tak, żeby było szczelne, żeby była izolacja dobrze zrobiona.
Tak jest.
Tam gdzie otulinka była natrzepana, to musi być obizolowana, żeby nic się nie skreplało.
Tak jest.
Od Tomasza przenosimy się do pana Rogera. Jednostka już poskręcana, podpięta. Teraz panie Roger co, próżnia?
Teraz będziemy próżnię. Chciał być. Jeszcze musimy w środku skręcić. Nie zrobiliśmy tego teraz, bo
No przecież. W środku jeszcze jednostka nie wisi.
nie mamy tyle narzędzi, żeby wszystko naraz zrobić.
Tutaj skropliny albo do stopy będą przykręcone, albo do tacy.
Skropliny, no albo raczej do tacy puścimy. Nie powinno być problemu. A też może tu kapać. Tu ma gdzie spływać.
Ani się nie obejrzeliśmy, a Roger już poskręcał.
Była, kurwa, znowu się buntować.
Praktycznie test szczelności i można zaklejać taśmą.
Dogrywali.
Nie próżnię.
Także Roger teraz włącza próżnię. Raport sytuacyjny od Bogdana. Agregat już wisi. Pozostał ostatni etap. Podpięcie elektryki.
Finał.
I będzie grzać i chłodzić na całego.
Najpierw próżnia.
Tak, najpierw próżnia, tylko tam Bogdan skończy kielichy na zewnątrz i będziemy podłączać próżnię, a w międzyczasie będziemy sprawdzać pierwsze urządzenie, które zamontowaliśmy dokładnie to jest z Bogdanem po drugiej stronie budynku.
Doszliśmy do końca montażu. Tak się prezentuje jednostka w pierwszym pomieszczeniu. Pasowanie eleganckie. Przez te wyżłobienia w obudowie niestety troszkę widać ten otwór, ale klient chciał, żeby go troszkę tylko przypianować, żeby pająki nie wchodziły. Reszta jest w jak najlepszym porządku. Tak to wygląda. Przenosimy się do następnego pomieszczenia.
Wiesz, różne uchyły są, kurwa.
Czyń honory.
Różne uchyły są, kurwa.
Minus 10.
Na minus 10.
Na minus 10 nastawił?
Nie, żartuję.
Tak to finalnie wygląda w kolejnym pomieszczeniu. Elegancko.
To nie jest taki widoczny ten napisik, tak?
Zaraz jeszcze zerkuję, ale prawie na pewno świateł wyłącza.
Ale nie wiem, mnie to nie przeszkadza, to się może świecić ten.
No to...
Te 17.
Panie gospodarzu, w ramach finału jakieś zażalenia do tych partaczy z klimatyzacji?
Żadnych, żadnych, tylko same pochwały. Szybka obsługa, super. Jestem zadowolony.
Bezboleśnie.
Tak jest. Jeszcze nie skończyli, a już ich chwalę, no.
<laughs> Jeszcze nie wszystko działa, nie?
Jeszcze nie wszystko działa, ale już jest, pochwały są.
Fantastycznie. No i tak to wygląda na zewnątrz. Agregat od urządzenia, które już jest uruchomione. Po tej stronie jeszcze kończy robić się próżnia. A cała instalacja idzie tak.
Muszę tylko wyczyścić, wiesz?
Dobra, to daj mi piankę. Ja sobie tym zapianuję już.
Bogdan już montuje korytka.
Te dwie te.
Wszystko na ukończeniu.
A tam jest leżak. Ja ci je wyczyszczę, bo na ziemi będzie mi łatwiej.
Kosmetyka. I tym wesołym akcentem kończymy naszą przygodę dzisiejszą. Kroplinki są już wpięte w rynnę.
Już koniec?
Hejtujcie w komentarzach. I do zobaczenia następnym razem.
Hejtujcie, hejtujcie, a przyjedziemy i znajdziemy was.
Hej. I zamontujemy wam klimę.
I zamontujemy wam klimę. <laughs>